Hejka widzowie, jestem takim biednym bibikiem, nikt mnie nie chce zaadoptować, nie mam domu w ogóle, nie wiem, co się dzieje, widzowie. Ogólnie smutno mi jest mega, bo nie mogę co robić, mam tylko pieska i hipę. Ej, zaraz, kto to jest? Widzicie, widzowie, się boję ruszyć. Dzień dobry. On chyba nie umie pisać, widzowie. No to będę mówić za niego może dzień dobry. Dobra. No ja nie wiem, co on chce ode mnie, ale się mega boję, widzowie. O, bierze mnie, ale mój kotek jeszcze, to znaczy piesio. Dobra, ja go muszę usunąć z profilu. I ten, dobra. Oh my god, widzowie, ciekawe, gdzie idziemy. Co on napisze? Szukamy dziecka. On szuka dziecka, widzowie. Dobra, to niech on otworzy te drzwi. Dobra. Niech zamknie te drzwi, dobra. To ja mam tu mieszkać? Rozgość się, a ja tu popracuję. On taki pracowity jest, widzowie, ale ja nie wiem, co by tu robić, widzowie. Pójdę się przebrać. Może, widzowie, znajdę jakieś ciuszeki. Ale ten dom jest taki fajny, nowoczesny, taki gamingowy, taki dla youtuberki trochę. Hi, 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 hi. Szukam jakiegoś tutaj właśnie, widzę, na ciuchy, ale gdzie jest aktywność? Dobra, tu poszukajmy, widzowie. Dobra, znalazłam jakieś ciuszki, pokażę wam jakie znalazłam. Dokładnie takie spodeneczki. I też znalazłam, widzowie, taką koszuleczkę z Hello Kitty, ale jeszcze poszukam innej, taka, żeby mi zagrzyła, bo tu jest bardzo mocna klima, widzowie, w tym domku. Dobra, nóżki też musi zakryć mi coś. Dobra, jest mi moim zdaniem ok. Jak panu się podobam? Spoko. Ale tylko spoko. Może muszę iść do łazienki zrobić make-up. Gdzie jest łazienka? Tutaj jest, dobra. I uwaga. Biu.
No, wiem, że tak widać, widzowie, sorry, ale taki trochę obcych, ale to XD. Dobra, i gotowy, widzowie. Co teraz robimy? Co teraz robimy? Zapytam się. O, co teraz robimy? Nie wiem. Rób co chcesz. On mi dał, widzowie, ruma, to mogę otwierać właśnie sobie drzwi od balkonku. Mogę wejść sobie na balkon, ale ja nie wiem, czy ja nie spadnę, widzowie, bo jestem taka mała, zobaczcie. Mogę tutaj normalnie wejść i przejść i a on cały czas ten nos ma w komputerze, widzowie. Mi się nie chce po prostu. Ale czemu tu tak jest ciemno? Ja bym chciała, żeby było bardziej jasno. To są takie okna, widzowie, po prostu. Dobra. Dobra, widzowie, wejdźmy sobie. A, tu nie mogę. Dobra, widzowie, nie wiem, co by tu porobić. Jaki człowiek nie ma telewizora w domu? Oh my god, dobra, zrobię sobie tak, tutaj pokój, widzowie, mój. P, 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 O, K, U, F, I, K, I. Dobra, on tam cały czas pracuje, widzowie, to tak dziwne. On się tak dziwnie trochę zachowuje, jakby mnie nie kochał, albo jakby był przymuszony. A pewnie jego żona, widzę, nie chciała dziecko i ten, a on nie chciał. I teraz żona gdzieś poszła do pracy i on się musi mną opiekować. Co za szczur. <laughs> XD. Tak no, ciekawe, ciekawe za ile przyjdzie moja mama. Widzowie. Co to jest niebieski, to mój ulubiony kolor. Jakby ktoś nie widział odcinków proponowanych, odpowiadam na pytania od widzów, widzowie. Polecam się na przyszłość. <laughs> XD, D, D, co ja gadam. Ja nie mogę, dobra. Tutaj połóżmy te świeczki. I ogólnie mój pokój będzie piękny, niebieski. Więc ja muszę to zrobić, przepraszam, no ale no to muszę, no. Czy ktoś z was kiedyś spał na kasie, bo ja nigdy. Ogólnie, ale pamiętam, że z Louis z Trojeczków czy tam Gucci, takie tibelki, to tak robiły właśnie sobie. Ja tu sobie położę jakieś mniam-mniamki, żeby coś było na przegryzkę. Ale pyszne mniam-mniamki. Może jeszcze coś dam picia, może jakiegoś soczka. Dobra.
Okej, to bym usunęła może tego precla, bo ja często precli nie jem. Dobra. Widzowie, nie wiem, co by tu robić. Może pójdziemy na plac zabaw? Ok. Dobra, on jeśli się na coś, widzowie, zgodził. Dobra, idziemy, widzowie. What? Co on robi, widzowie? On jest szalony. Czemu on, widzowie, co to miało być? Czemu on wyszedł z balkonu i normalnie ten biegną, biegną i wyskoczył z balkonu? Przecież what, to jest niebezpieczne. Dobra, to ja się tutaj, widzowie, pobawię troszeczkę. Ta, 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 na, na, na. Albo widzowie, wiecie co? Za to, co on mi robi, ja bym uciekła mu. No, w sumie nie, bo nie mam gdzie zostać, ale to ja usiądę tutaj, widzowie, sobie z hipą i się pobawię, widzowie, bo mi się podoba ten tutaj się bawienie z tą hipcią i tata mi powiedział przed chwilą, że zaraz przyjdzie moja mama, a ja chcę, widzowie, zobaczyć mamę, a ja się tutaj nudzę. Może wreszcie będzie inny niż ten ktoś lepszy niż ten tata cały czas, bo on tylko taki jest, taki trochę maruda, taki trochę taki jest niezbyt ciekawy i miły moim zdaniem. Ale zobaczymy, no, jak poczekamy na mamusię. Może mamusia nie będzie taka przynajmniej, widzowie. Ale ja już słyszę jakieś dźwięki, widzowie, może to ona idzie, widzowie, już. Idzie i jakby ona szła już, to by było mega fajnie. Widzowie, idzie, idzie, ja ją widzę. Widzowie, omg. Widzowie, zaraz nagram part 2, czekajcie.